Czy byliśmy oszukiwani? Czy monety mosiężne były produkowane również z innych stopów do 2013 roku, jak sugerują nieraz różni moi widzowie? Sprawdzamy. A więc cześć, witajcie. Co jakiś czas ktoś pisze komentarz, że w tych monetach mosiężnych, mosiądz manganowy, produkowanych do 2013 roku, ostatnia partia 2014, notabene dość rzadka i cenna, że ten mosiądz to tak naprawdę często też były inne stopy, żeby obniżyć koszty produkcji. Słuchajcie, ja nie wiem, skąd się biorą te historie, jak to sprawdzić. Jeżeli ktoś ma jakieś ciekawe informacje, pisze komentarz, może być nawet za miesiąc, za dwa, pisze komentarz, ja go przypnę, żebyśmy wszyscy wiedzieli i byli bardziej douczeni. Bo ja na przykład, ktoś pisze, proszę sprawdzić magnesem. Sprawdziłem, no nie powiem wam, z 2 kilo tych monet, też w albumach to co mam, żadna mi się nie przyczepiła do magnesu. To jest magnes z takiej firmy Geomag. Słuchajcie, jak ktoś ma dzieci, to polecam, zabawka, magnesy i różne. Tutaj mamy już wersję tą po 2014, 2015. No i tutaj widzicie od razu to, zresztą pokażę Wam, jak ten magnes działa na tych monetach Royal Mint. Ale tutaj teraz piszcie mi w komentarzach, czy ktoś ma taką monetę do 2013 groszową, że magnes jest po prostu, że magnes przyczepia się do tej monety, bo co raz ktoś pisze, nie wiem, czy to jest mit, po prostu ktoś gdzieś coś usłyszał i wypisuje takie rzeczy. Wiecie, nieraz się ktoś chce pochwalić jakąś wiedzą, którą gdzieś tam usłyszał z TikToka. No ale niestety to musi być też wiedza sprawdzona i poparta jakimiś faktami, więc jak ktoś wie, to pisze. Bo ja nic nie znalazłem, no nie będę tu klepał, już to wszędzie przeglądłem, straciłem z 2 godziny. Straciłem albo i nie w celach naukowych. Teraz piszcie te komentarze, już Wam pokazuję, jak ten magnes działa na Royal Mintach. A tutaj nasze grosiki produkowane już w technologii stal powlekana. Także spójrzcie. To nie jest tak, że ja jakiś magnes wyciągłem nie wiadomo skąd i od razu się przyczepia. No i tu mamy nawet 10 groszy, spójrzcie, 10 groszy miedzionikiel. O, widzicie? Przyczepiło się 10 groszy miedzionikiel, dlatego że z drugiej strony jest stal, bo inaczej to nie ma szans. Co to za rocznik? 2001. No i także piszecie w komentarzach, co o tym sądzicie. A cała historia wzięła się stąd, że nagrałem filmik, że 1 grosz jest warty 3 grosze, a teraz już dużo może być więcej za niedługo, ponieważ jak wiecie, inflacja idzie do góry, no to już nie jest jakaś tajemnica i nie ma sensu ciągle tego powtarzać, więc ta mosiądz ciągle idzie do góry, a jest w obiegu. Warto zbierać, bo być może kiedyś się przyda.
I słuchajcie, istnieje tylko przypuszczenie, że wśród tych mosiężnych są inne. Nie ma na to dowodów, jak dla mnie jest to mit i nie wierzę w coś takiego. Natomiast piszcie w komentarzach, może się mylę. A słuchajcie, do nakręcenia tego materiału wykorzystałem taką matę. Świetnie się nadaje do wysypywania monet i przeglądania. Kupicie ją w tym sklepie S-Numizmatyka. Link do tego sklepu poniżej. 10% zniżki na kod Zakapior2022 do końca roku wielokrotnego użytku na monety, banknoty. Znajdziecie tam również akcesoria i inne rzeczy. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!